Łukasz Ściebiorowski, następnie pani Hajdasz. Bardzo proszę.
Dobrze, bardzo dziękuję, panie przewodniczący, szanowna komisjo, drodzy goście, widzowie, bo widzę, że komisja też cieszy się dużym zainteresowaniem. Chciałbym zacząć przede wszystkim, bo tu jakby były dwa wątki, jeden dotyczący samych wyborów, drugi dotyczący działalności mediów publicznych. Od też od podziękowań dla przedstawicieli T V P i Polskiego Radia, również rozgłośni regionalnych, za ten powrót do standardów i tej drogi takiego obiektywizmu, szanowania słuchacza niezależnie od poglądów, bo myślę, że to jest bardzo ważne i też te wyważenie opinii, bo każdy, kto słuchał mediów publicznych, i to mówię z przykrością, bo to były też nasze media publiczne wszystkich, przynajmniej bardzo chcielibyśmy, żeby to były wówczas media, mówię o czasach rządów PiS, tak niestety nie było i to dało się odczuć. I każdy, kto zdroworozsądkowo słuchał tych mediów wtedy i teraz, takie wnioski musi wyciągnąć i nie da się inaczej. Także tu za tą misję, bo jest wiele, wiele programów, tu pan dyrektor Sygut przedstawiał te dane dotyczące oglądalności fest-, Krajowego Festi-, Polskiego Festiwalu Filmowego i Roztańczony P G Narodowy. Oczywiście no, tego się nie da zostawić, inny rodzaj kultury, inny rodzaj sztuki, nie negując żadnego, oczywiście każdy dla każdego odbiorcy jest ważny, ale nie rezygnujmy z tej misji, nie rezygnujmy z tego, co zawiera kulturę, tak żebyśmy się nigdy nie musieli ścigać na słupki czy piki, e, kosztem właśnie kultury. Także to też mój apel, żebyśmy tą drogę, którą T V P obrała i Polskie Radio dalej teraz, e, utrzymali, bo to jest bardzo ważne, żeby ta kultura, ta wyższa też taka też się porównywała. Tak jak mówię, nie negując żadnych innych form sztuki, bo różni są odbiorcy, każdy ma różną wrażliwość i też należy to szanować. Chciałem, panie dyrektorze, też podziękować jako poseł ze Śląska za to, że na antenach T V P znalazło się miejsce na Hankę. Bardzo ważne przedstawienie teatralne, bo to był wielki ukłon nie tylko wobec Śląska, ale myślę wobec widzów. Zresztą potwierdzały to wyniki oglądalności tych przedstawień takich lokalnych. Nie tylko myślę ze Śląska, pewnie jeszcze by się wiele znalazło. Jest też takie przedstawienie Helmut, też myślę, że byłoby godne anten T V P, ale to już osobny, myślę, wątek. Lato z radiem i T V P, te, które się odbywało w różnych województwach, w różnych regionach, też myślę bardzo ważna misja, bo też pokazuje to, co się dzieje w tej Polsce lokalnej, regionalnej. Odkrywamy to, co, to, co nie tylko centralnie, ale również regionalnie, więc warto też ten kierunek utrzymać. A teraz, szanowni państwo, przechodząc do... Ja oczywiście jeszcze tu, jeżeli chodzi o rozgłośnie radiowe, to co tutaj pani redaktor z Radia Katowice przedstawiała w imieniu rozgłośni regionalnych, też oczywiście jest to zmiana na plus. Faktycznie te audycje, które pokazują szerokie spektrum opinii politycznych, opinii publicznej, też jest istotne. Tego nie było przez osiem lat rządów PiS, było to albo w bardzo małym wymiarze, albo wcale. Tak jak mówię, każdy, kto słuchał, dał się, można, mógł to odczuć, już nie mówiąc o zniszczeniu trójki, które państwo dokonali.
czego ja osobiście nie zapomnę Państwu, bo to było bardzo dobre radio, rozwaliliście tam wszystko i teraz oczywiście wraca do tego Trójka, no ale jest to trudna droga po tym, co wyście zrobili. Jeżeli chodzi o wybory i relacjonowanie wyborów, szanowni Państwo, pozwolicie, że panie przewodniczący, że e, przeczytam coś takiego. Telewizja Polska nie spełniła swojego regulaminowego, regulowanego prawem obowiązku informowania w sposób obiektywny i bezstronny w czasie kampanii. Mówimy o roku dwa tysiące dwudziestym. Funkcjonowała jako narzędzie prowadzenia kampanii urzędującego prezydenta, stwierdził szef misji O B W E, która obserwowała wybory w Polsce. Mówimy o roku dwa tysiące dwudziestym za czasów rządu PiS. Inne relacje, to mówię o opiniach ekspertów, medioznawców. Rok dwa tysiące dwudziesty. Walka dobra ze złem w T V P. Cytuję tutaj wpis internetowy. Chcąc nieco dokładniej pokazać, jak propagandowo skonstruowany jest przekaz wiadomości, trzeba wyjść od uwagi, że rywalizację wyborczą ukazano jako walkę dobra ze złem. Mamy dwóch głównych graczy, Duda i Trzaskowski, mówimy o dwa tysiące dwudziestym, bo do tego też się tu odnosiliśmy. Reprezentujących dwie przeciwstawne siły i temu założeniu podporządkowana jest budowa całych serwisów informacyjnych. I tak oczywiście było we wszystkich praktycznie serwisach informacyjnych T V P za czasów PiS. Już nie mówiąc o paskach, bo już o tym wielokrotnie mówiliśmy tutaj na Komisji Kultury.
Panie Przewodniczący, jaki jest temat dzisiejszego spotkania? Czy mógłby pan odczytać
Temat...
Chyba nie udzielono panu głosu, panie pośle.
nam, przypomnieć? A czy mógłby pan przypomnieć nam temat, bo ja
Panie,
Panie,
zapomniałem, wie pan, wiek już.
panie pośle, wyjaśniam.
proszę sobie zajrzeć do zawiadomienia o komisji, tam jest temat.
Panie pośle, teraz...
Panie pośle, pan w tej chwili łamie regulamin Sejmu i pan manipuluje i kłamie i proszę się nie
Ja regulaminu Sejmu, czy pan przeszkadzając mi w wypowiedzi swobodnej?
Panie, pośle, panie pośle Gliński, bardzo prosiłbym o nieprzerywanie, bo zapisało się wiele osób do głosu i chciałyby zabrać głos i przedstawić swoje stanowisko.
odzywać.
Panie pośle, proszę o kontynuowanie.
Okej. Ja tak bardzo apeluję tutaj.
Rozumiem, że na każdy temat sobie dzisiaj po, po, pogadamy, tak?
Panie pośle, ja znam już pana standardy, przez te dwa lata poznałem, że pan zabiera głos zawsze niepytany i kiedy panu nie udziela się głosu, to jest państwa poziom kultury na Komisji Kultury, przykro mi to stwierdzić.
Dobra.
Więc proszę nie przeszkadzać, wysłuchać do końca, będzie się pan mógł odnieść. Pan przewodniczący zapisuje do dyskusji. E, więc no, tych przykładów można by mnożyć. Dane, które tu zostały zaprezentowane też no, mówią same za siebie. Te wykresy czasu dla przedstawicieli poszczególnych ugrupowań za czasów też PiS i tych wyborów i parlamentarnych w dwa tysiące dziewiętnastym i prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym. No to, to się samo komentuje, szanowni państwo. Tu pani przewodnicząca Krajowej Rady pokazywała swoje, czy swoje, no przepraszam, no dane Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
Jak, jakby to przedstawiano wizerunek kandydatów, mówię o obecnych wyborach Karola Nawrockiego i Rafała Trzaskowskiego. Ale szanowni państwo, czy to wina Rafała Trzaskowskiego, że nie zadawał się ze środowiskiem sutenerów? Czy to wina Rafała Trzaskowskiego, że nie wyłudzał mieszkania od starszego pana?
Zaraz, zaraz, panie przewodniczący, bo my wyjdziemy zaraz z komisji, będziecie sobie rozmawiać.
Ale ja komentuję to, co zostało przekazane.
To, co pan mówi, jest bezczelne. Jest bezczelne.
Nie bezczelne, no.
Rozumie pan? Kłamie pan.
Ale to o to im chodzi, żebyśmy
Kłamie pan.
Ale czy to jest jego wina?
wyszli.
Kłamie pan.
Pa, proszę państwa,
Ma pan honor?
Ja się odnoszę tylko
Ma pan honor?
proszę o spokój.
wyłącznie teraz do Rafała Trzaskowskiego.
Chce pan, żebym ja mówił o panu jako pedofilu? Bo ktoś tak powiedział? Chce pan tak?
Kochani, musimy przeczekać te kalumnie. Chodzi o to, żeby wybrzmiał jednak głos niezależny.
Panie pośle, czy ja mówię, że ktoś jest?
Będą opowiadać głupstwa.
Ja tylko mówię, że Rafał Trzaskowski nie był i się nie musiał z tego tłumaczyć. I tyle. Nie odnoszę się do innych kandydatów.
Proszę państwa, ogłaszam sześćdziesiąt sekund przerwy.
Rozumiem, że potem będę mógł skończyć. Cały czas.
Zakończyłem przerwę, proszę o kontynuowanie pana posła Ściebiorowskiego.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, kontynuując, no już może nie będę dalej czytał, za co Rafał Trzaskowski nie musi przepraszać wyborców, czego nie uczynił. Wybory skończyły się, jak się skończyły. Jeżeli chodzi o te dane, no myślę, że tutaj te wszystkie słupki, które zostały przedstawiane, mówią same za siebie. Myślę, że widzowie też wyciągną, wyciągną wnioski. Tak jak mówię, apeluję też do T V P, do Polskiego Radia, aby dalej ten kierunek równowagi, obiektywizmu zachować. Myślę, że mimo tych różnych nacisków i tych złych wzorców za czasów rządów PiS, żebyśmy my do tego nie mierzyli. Dziękuję bardzo.